Bardzo ważną jest sprawą, ażebym do, do Austerii wrócił do roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego. Aż tak daleko się cofam, dlatego że Austeria właściwie powstała w momencie, kiedy ja skończyłem na, Faraona, miałem nominację i w związku z tym poprzeczka moich, że tak powiem, możliwości podniosła się. W związku z tym zacząłem szukać materiału, który by się nadawał do takiego troszkę bardziej filozoficznego filmu.
Myślisz, że ja wierzę w Boga? Przychodzi mi to coraz trudniej.
I wtedy Konwicki, z którym ja współpracowałem, odkrył, że coś pisze Stryjkowski. On powiedział, ja wiem, że on mi to da, ja to, ja to przeczytam i zobaczymy, co to jest. I rzeczywiście to była Austeria. Jeszcze, jeszcze w, nieskończona, ale już gotowa była. I wtedy myśmy nagle dostali na tym punkcie kota, bo się, bo się nam tak, tak strasznie podobało. To nie była łatwa adaptacja Austerii, ale w końcu we dwójkę z Konwickim wyciągnęliśmy to maksimum, co można było wyciągnąć przy, jeszcze przy współpracy Stryjkowskiego. I właściwie myśmy mieli ten film już zaklepany, to znaczy on już był prawie skierowany do produkcji, znaczy było wiadomo, że będziemy to kręcili. I jest to tylko nieszczęście, że jest to rok sześćdziesiąty ósmy, wybucha, że tak powiem, wojna egipsko-izraelska i oczywiście nam w sposób delikatny tłumaczą politycy, że właściwie w tym momencie my nie powinniśmy kręcić filmu o Żydach, dlatego że nie wiadomo, jak to interpretować i niestety nie, nie mamy, że tak powiem, skierowania do produkcji. No oczywiście była to czarna rozpacz, ponieważ myśmy się już do tego przyzwyczaili, zrobiliśmy cały szereg prób i tak dalej i musieliśmy, że tak powiem, w tym momencie zastopować całą historię. Nagle do nas, ja już nie pamiętam kto, ale ktoś z władz wezwał mnie i powiedział, słuchajcie, jeżeli chcecie, to spróbujcie teraz nakręcić Austerię. I właściwie Austeria została jak gdyby zwolniona z tej półki I z, już w osiemdziesiątym pierwszym roku skręciliśmy Austerię, kręcąc ją, że powiem, nocami, dniami, żeby jak najszybciej, żeby nie można było tego odwołać. To było trzynaście lat przerwy. Znaczy ten scenariusz opracowany przeleżał się w szufladzie. Po trzynastu latach, kiedyśmy przystąpili do, do pracy nad tym, tośmy chcieli z Konwickim coś poprawić i okazało się, że nic nie potrzeba. Myśmy nie zmienili ani słowa. Po prostu tak, jak to zostało wtedy napisane w sześćdziesiątym siódmym, ale to była zasługa oczywiście yy, Stryjkowskiego, który temat ten uniwersalnie potraktował, także on właściwie dzisiaj można byłoby to także nakręcić.
Oto widzicie grzesznika. Patrzcie na mnie dobrze. Ja stoję i grzeszę, ja mówię i grzeszę, ja jestem po głowę zanurzony w grzechu.
To jest film, którym wydaje mi się, że udało mi się odejść od, od pewnego schematu opowiadania tego rodzaju filmów, dlatego że on nie był ani melodramatem, chociaż były ciągoty na to, żeby zrobić melodramat starego Żyda i młodej Ukrainki, aleśmy doszli do wniosku, że to, że to trzeba zrobić, ten, myśmy ten film założyli wszystkim jako, jako y, y, film o Atlantydzie, to znaczy o świecie, który właściwie zaginął, przepadł i nikt go nie, od, nie odnowi. W związku z tym sprowadzanie jego do y, wartości melodramatycznej było szkoda. Szkoda było tej, tej zawartej w tym filozofii, która, która jakby, nie, jakby się na to nie patrzeć, jest właściwie troszkę niezrozumiała także. To znaczy, ja bym powiedział, ta mentalność, że tak powiem, narodu żydowskiego nie jest taka oczywista. Tam się coś, to się coś, że tak powiem, składało na rzeczy niezwykłe, gdzie religia wchodziła do domu, dom wchodził do bóżnicy, prawda, gdzie były te takie niedopowiedziane rzeczy.
Powiedz, synu mój, może to nie świnia, co trzymasz w ręku, tylko tak udajesz.
Nie! To jest kawał świńskiego mięsa. A jeżeli chcesz, mogę go zaraz zjeść.
Dobierałem aktorów do tego filmu, którzy byli z aktorami z teatru żydowskiego, w ogóle właściwie byli Żydzi. Bo ja uwierzy, wierzyłem w to, że oni stworzą pewien klimat, który, który nie zagra, który, którego nie zagra, że powiem, aktor, aktor, że tak powiem, chrześcijański czy katolicki, prawda. Oni, i rzeczywiście to mi się sprawdziło, oni natychmiast się znajdowali razem, to tworzyli pewien klimat, którego, że tak powiem, otworzyć nie można było.
Ale on się zjawił najpierw po to, ażeby zaangażować aktorów Teatru Państwowego, Teatru Żydowskiego z Warszawy, która w większości, w dużej większości brała udział w tym filmie, w realizacji tego filmu. No i po drodze znalazł mnie. Zaproponował mi konsultacje muzyczne. Polegały one na tym, że gdyby była muzyka, ja ją miałem konsultować, no powiedzmy, pilnować Yiddishkeit. To w, w, po polsku znaczy tego pełnego, ciepłego żydostwa w tej muzyce. Żeby ona nie odbiegała od treści, żeby ona była taka, jak wyglądał tak w swojej charakteryzacji. A wyglądał pięknie. Wyglądał na, na prawdziwego karczmarza Galicji.
Moi drodzy, moi kochani, moi piękni Żydzi. Dzisiejszy dzień do czego można porównać? Dzisiejszy dzień można porównać do dnia, w którym zburzono świątynię. Czy w taki dzień można śpiewać?
I zacząłem przygotowywać różnego rodzaju śpiewy, których ja nie otrzymałem. No i w ten sposób stałem się kompozytorem. Do tej, do tego dzieła, można to nazwać dziełem, do Austerii. I wreszcie zaproponował mi Kawalerowicz w ogóle, żeby robić muzykę. Miałem bardzo ciężkie zadanie, bo był to chyba jeden z pierwszych filmów, gdzie nie był użyty ani jeden instrument muzyczny. Jest to film bez muzyki instrumentalnej. Trzeba było pomyśleć na tym, co zrobić, żeby tą muzykę zrobić, ale bez instrumentów, wszystko oparte na wokaliach. No i teraz następuje moment, kto będzie śpiewał psalmy.
Gdzie mieszka Bóg?
Ja wiem.
Przesłuchaliśmy wiele kandydatów, nazwijmy to, żeby zaśpiewali te psalmy, ale nie mogliśmy znaleźć. Bo to nie jest piosenka, to nie jest pieśń. To jest jednak, to musi wyjść z człowieka. Bo było to napisane przeze mnie po galicyjsku. Jidysz. No i przesłuchaliśmy jakieś około dwadzieścia osób. Wreszcie ja się pytam: Jurku, kto to będzie śpiewał? Ty. No jak to ja? Ja w życiu nie śpiewałem. A tu będzie śpiewał. No i los tak chciał.
Jeśli spamiętasz grzechy, Boże, któż się ostoi?
Był to mój chyba pierwszy występ solowy jako wokalisty w moim życiu. Bo zawsze dyrygowałem, zawsze komponowałem, zawsze akompaniowałem, ale nigdy nie śpiewałem. No a ten mnie zrobił za śpiewaka, Kawalerowicz. Dziękuję ci bardzo, <laughs> że mnie zrobił ze mnie. No. No ale cóż miałem zrobić? Pan reżyser tak chciał, pan kompozytor musiał tak zrobić.
Z głębokości wzywam Cię, Boże, Panie, usłysz mój głos. Panie, usłysz mój głos.
Dla mnie był ten, ten film jest dlatego także bliski, że ja w końcu, ja się urodziłem w takiej miejscowości, która się nazywa Gwoździec, w której to przed wojną, bo ona należała do Galicji przed drugą, pierwszą wojną światową, później była Ukraina, to później była Ukraina Zachodnia. I w tymże miasteczku to się proporcje narodowościowe wyglądały w ten sposób, że tam było sześćdziesiąt procent to byli Żydzi, trzydzieści procent byli Ukraińcy, a dziesięć procent tylko Polacy. W związku z tym my jako dzieci, ja tam chodziłem do szkoły w końcu, byliśmy strasznie zadowoleni, byśmy obchodzili trzy święta, które następowały jedne za drugim. Mieliśmy najdłuższe wakacje, prawda, świąteczne, jakie tylko można sobie było wyobrazić. Naprzód myśmy się jako dzieci bali tych chasydów, bo to byli dziwni, czarni, brodaci, którzy szli czasami ulicą i tańczyli, prawda, śpiewając. A później zaczęliśmy się przyjaźnić z tymi młodymi, którzy przychodzili, że tak powiem, do szkoły, razem z nami chodzili do szkoły, w związku z tym to była, bawiliśmy się w Indian. To dało bardzo wiele, że tak powiem, Z tego, z tego współżycia.
Szulem Alejchem, panie, tak.
Dokąd jedzie Żyd i co wiezie? Jeden Żyd, dwóch Żydów rozumiem, ale tylu naraz.
Ja robiłem kilka filmów i robiłem z zagranicznymi reżyserami, ale tak jak się z nim cudownie współpracowało, on po prostu żył tym filmem. Ja nie widziałem tyle entuzjazmu żadnego człowieka, tyle entuzjazmu, tyle entuzjazmu, przepraszam, tyle zaangażowania. Nawet w chórach, jak myśmy robili te śpiewy hmm, chóralne, nazwijmy to, z tą typową tercją żydowską. Więc on brał udział w nagraniu. I nie był to jeszcze jeden z głosów, ale był to specjalny, on to czuł. On czuł. Ja śpiewałem w tym chórze i właściwie to myśmy nadawali ten charakter, ten, ten zaśpiew, ten żydowski tak zwany krechc, ten jęk. Przecież tam wtedy, kiedy oni wchodzą do rzeki się kąpać, oni wtedy śpiewają, ci hasydzi, oni wariują, to wychodzi od nich. A to trzeba było podkreślić w śpiewie też. Bo przecież nie było jakiegoś lamentu, jakiegoś instrumentu, który to mógł wykonać. A Jerzy nam bardzo wiele pomógł. Twórca filmu stał się jednym z tych, który nadał ten cały cymys, nadał charakter. I to jest cały Jerzy Kawalerowicz.
Pan Jerzy nie jest reżyserem, tak jak ja to dziś, on nie jest reżyserem, który, który w jakiś sposób manipuluje aktorem i wykorzystuje poprzez tę manipulację, stwarza jakieś takie, że, że pewne rzeczy dzieją się poza świadomością aktora. Pan Jerzy tak, tak nie, nie pracuje z aktorem. Mi się wydaje, że pracuje z punktu widzenia już starszego aktora, pracuje, ale pracuje jakoś tak uczciwiej, powiedziałbym.
Zaczęło się wędrowanie, uciekanie i nie widać końca. Kiedy się to wreszcie skończy? Po to nas wybrałeś, Boże? Dziękuję.
Pan Jerzy nie lubi patrzeć tylko w ten tam monitorek i tylko pat- lubi patrzeć bezpośrednio w aktora grającego. Ten jego kontakt z aktorem jest, jest, jest bardzo bliski. I to jest dla aktora bardzo cenne, ponieważ aktor jest otoczony w filmie tylko techniką, wiadomo, jakie są realia przy kręceniu. A jednocześnie ten reżyser potrafi rzeczywiście wychwycić te drgnienia duszy tego aktora, co on tam, co on przekazuje, co on od siebie dodaje do tej roli.
Także to jest, to jest bardzo cenne. No i ta jakaś, jakaś kultura bycia na planie filmowym ze strony pana, pana Jerzego.
Cicho, cicho. Teraz cadyk coś powie. Z pomocą Boga będziemy godni usłyszeć Jego głos.
Rozkosz. Być Żydem. Rozkosz.
Została ona w moim pojęciu jak gdyby filmem, który jest jednym z najlepszych moich filmów, prawda, który się jakoś komponuje i się zgrywa razem z Matką Joanną do Aniołów. Ja uważam, że te dwa filmy razem dopiero tworzą tą, ten materiał dla medytacji, dla filozofii na temat, na temat rozmaitych rzeczy, takich jak religia, moralność, jeszcze kilka innych rzeczy.
Tego rodzaju filmy powinno się realizować, żeby utrwalić w jakiś sposób przeszłość, która znika, to otoczenie, które znika, to dziś już to jest dla, dla młodszych ludzi, to w ogóle to już nie wiadomo, z czym się to je, mówiąc tak kolokwialnie. A, a to, to było, dla mnie to była bardzo, bardzo ciekawa, ciekawe doświadczenie aktorskie. Zegar bije, czyli, czyli chyba przytakuje mi.
Ojciec, matka, to to znaczy nic. Całe życie człowiek żyje bez nich i zawsze, gdy są najmniej potrzebni, przychodzą. Oj, Bumek, Bumek, jakbym chciał, żeby już było jutro.
Tam nie ma cepeli. Tam nie ma coś sztucznego. Tam nie ma jakiejś farby, farbowania. Tam jest autentyzm. Tam jest tradycja. Tam jest to, co cechuje Żydów, których nie ma już w Polsce, bo Hitler zrobił swoje. Czego chcieli wtedy zrobić ci na obrazie, jak jest scena, jak oni wchodzą do rzeki. Ale dzięki mm, Jerzemu młodzież, oglądając ten film, poznaje los tego narodu, bo w tym filmie jest los tego narodu. Nie ma tam radości. Te śpiewy są wszystkie nieradosne. W tych śpiewach już jest zapowiedź tego, co będzie. A na końcu filmu była Czerwona Rzeka. I później to była jakby zapowiedź Holokaustu.
To nie było przypadkowe. I tym bardziej trzeba cenić Jerzego, szanownego pana reżysera, który potrafił tak zrobić ten film, że on jest prawdziwy. On nie jest sztuczny. On nie jest z bruneta robiona blondynka, czy z brunetki robiona blondynka. Jest taki, jak jest. Takie, jak było wtedy w tej karczmie w Austerii.